Jeśli chodzi o Łódź, opieramy się tutaj o branżę drobiarską, także wyselekcjonowaliśmy urządzenia, bo mamy tych urządzeń dużo więcej w naszej ofercie. Wyselekcjonowaliśmy te urządzenia, które najczęściej są stosowane i mamy tutaj dwa modele urządzeń grzewczych o bezpośrednim nadmuchu. Są to nagrzewnice gazowe, które są z zamkniętą komorą, wykonane są z nierdzewki, przystosowane są, i to jest bardzo istotne, przystosowane są do praktycznie wszystkich metod czyszczenia. Wiemy, że dzisiaj oprócz tego, że najnormalniej w świecie staranność wszyscy hodowcy wykazują, to również przepisy nakładają bardzo wiele różnych restrykcyjnych zasad sanitarnych czy higienicznych i my już jesteśmy do tego w 100% przygotowani. Chciałbym zaznaczyć, że to urządzenie nie jest wyprodukowane, żeby wszędzie mogło się sprawdzić. Ono jest bardzo precyzyjnie nakierowane właśnie na produkcję kurcząt.